Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym krótkim materiale, w którym powiem Ci o sposobie na to, jak zagadywać kobiety. To znaczy, jeżeli właśnie jest kobieta, którą chcesz zagadać, co powiedzieć? Co powiedzieć, jak powiedzieć, co ja mam mówić w ogóle, Dominik, powiedz mi, powiedz mi, bo ja nie wiem w dalszym ciągu, co mam mówić. Więc już Ci mówię. Jak jest kobieta i ogólnie, jeżeli chodzi o zagadywanie ludzi, bardzo, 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 bardzo dobrze działa zagadywanie ludzi na podstawie emocji. Czyli po prostu zobacz, co dana osoba robi, jak się czuje, jak wygląda. Postaraj się ocenić to, jak się czuje i zastosuj to. Czyli powiedz coś na temat jej samopoczucia. Świetny początek rozmowy, świetne coś, o co można ogólnie zagadywać ludzi, mówić, pytać. Ludzie to bardzo lubią. Kiedy dotykasz właśnie tych emocji, wtedy jest właśnie super, ponieważ to emocje odzwierciedlają stan wewnętrzny człowieka. Także bardzo ważne, aby o tym pamiętać, że emocje dla ludzi, te, które odczuwają, są w pewnym sensie, w pewnym rozumieniu najważniejszą rzeczą, jaką odczuwają w życiu. Także bardzo ważne jest, aby o tym pamiętać, aby odnosić się do emocji drugiego człowieka. Jeżeli to robisz, jeżeli odnosisz się do emocji drugiego człowieka, jeżeli się o nie pytasz, jeżeli je stwierdzasz i pytasz, czy masz rację, to wtedy człowiek czuje się przez ciebie bardzo zaopiekowany, czuje się bardzo dobrze przy tobie, ponieważ ty nie mówisz o jakichś tam różnych rzeczach, które się dzieją wokół ciebie, jakieś masy różnych rzeczy tam na świecie się dzieje, w twoim życiu się dzieje i tak dalej. Ty się o to nie pytasz, ty o tym nie mówisz, tylko ty podchodzisz do osoby i pytasz się o nią, pytasz się o to, co ona czuje, jak się ona czuje, co tam się w środku dzieje. Także to jest właśnie bardzo ważna technika zagadywania tak naprawdę, którą ty możesz stosować w życiu praktycznym, w życiu codziennym, kiedy widzisz gdzieś jakąś kobietę, widzisz określone emocje w niej, o te emocje możesz się spytać, o tych emocjach możesz coś powiedzieć. Także to jest bardzo ważne, aby pamiętać o czymś takim i po prostu praktykować to, ponieważ wyobraź sobie, jak ty byś się czuł, gdyby ktoś spytał się o twoje emocje. Na pewno czułbyś się fajnie, czułbyś się miło, ktoś jest zainteresowany tobą, tym, co tam się dzieje w swoim wnętrzu. I właśnie o to chodzi, aby po prostu ludzie mogli tak na luzie rozmawiać o tym, co czują. Więc coś takiego proszę cię, abyś praktykował, bo będziesz to praktykował i będziesz się wyróżniał, ludzie będą chcieli z tobą gadać i będzie super. I będziesz zapamiętywany przez te osoby na całe lata jako właśnie ktoś, jako nie jakiś tam byle kto, kto coś tam se gadał, coś tam se robił, Tylko będziesz zapamiętany jako o, to jest on, to jest ta konkretna osoba, która robiła te konkretne rzeczy, ja to zapamiętałem, ja pamiętam, jak ta osoba się mnie pytała o moje uczucia, ja wtedy jej powiedziałem, słuchaj, no jestem zły, bo stało się to i to i tamto, albo coś innego. I jeżeli ludzie mówią coś dla nich ważnego, emocjonalnego do danej osoby, to później właśnie zapamiętują tą osobę, do której to mówili bardzo, jako tego słuchacza właśnie. I ta osoba ma duże znaczenie dla nich w pewnym sensie takim ukrytym i pamiętają tą osobę bardzo wyraźnie i mają oni takie na przyszłość bardzo pozytywne zdanie. Także właśnie warto to stosować, ponieważ tak naprawdę no to jest takie dobre, to jest takie miłe i to przynosi nam wartości tym innym osobom również. Także stosuj coś takiego właśnie w relacjach z kobietami, w podchodzeniu do kobiet, stosuj coś takiego. Jeżeli ktoś by się mnie spytał, jak zagadywać, jak rozpocząć rozmowę z dziewczyną, oto masz sposób praktyczny, który możesz stosować w życiu codziennym. W tym nagraniu to by było wszystko. Powodzenia.